Dzień dobry. Nazywam się Mariusz Mazur, jestem pracownikiem firmy ROTHENBERGER, jestem doradcą techniczno-handlowym. Tematem dzisiejszego naszego webinaru będzie sprężarka płucząca ROPULS E D M. Jest to urządzenie, które mieszaniną wod-, wodno-powietrzną płucze instalacje ogrzewania podłogowego, ogrzewania grzejnikowego. Może też płukać instalacje chemicznie, jak i dezynfekować układy wodociągowe. Czy warto płukać instalacje? Zdecydowanie tak, ponieważ trzy milimetry zabrudzeń to spadek mocy grzewczej o dwadzieścia procent. Bezwzględnie trzeba płukać i, i instalacje modernizowane. Kiedy zmieniamy za-, zasilanie ze sta-, kotła stałopalnego na pompę ciepła, instalacja bezwzględnie powinna być przepłukana. To spowoduje jej większą efektywność, jak i bezawaryjną pracę pompy ciepła. Nie czekajmy, e, aż pompa biegowa przestanie działać, tylko, y, dbajmy o odpowiednie napełnianie układów wodą kotłową, wodą zdemineralizowaną. Stosujmy inhibitory korozji oraz płuczmy instalacje. Wtedy rachunki będą niższe, a sprawność układu grzewczego wysoka. Jak działa do, na, na to urządzenie? Do urządzenia doprowadzona jest woda z instalacji, y, wodociągowej, tu natomiast dostarczane jest sprężone powietrze. Przepływ urz-, urządzenia pięć metrów sześciennych na godzinę, ciśnienie robocze około ośmiu barów. Praca w dwóch programach. Impulsy co dwie sekundy albo impulsy w sposób ciągły. Stosujemy te impulsy na przemian, na przemian aż do osiągnięcia, że na końcu, mm, będzie wypływać nam do kanalizy czysta woda. Wtedy płukanie zostało wykonane prawidłowo. Obecne urządzenie posiada możliwość płukania chemicznego. Aby płukać chemicznie, na zasilaniu zakładamy dwure-, dwubarowy reduktor, natomiast na wyjściu inżektor do pobierania chemii. Chemia jest w butelkach jednolitrowych. jeden litr chemii na sto litrów instalacji. Posiadamy chemię do płukania instalacji grzejnikowej, do instalacji podłogowej, jak i konserwacji. Pierwsze po przepracowaniu wypuszczamy do, bezpiecznie do kanalizy, natomiast mm, ten trzeci zostaje w układzie. Posiadamy również chemię do dezynfekcji układów wodociągowych. Urządzenie, mm, dzięki mo-, aplikacji mobilnej, mm, jest, y, możliwość podglądu w trybie rzeczywistym, jak wygląda proces płukania. Jest możliwość również zapisania tego procesu w formie P D F-u. Podsumowując, ROPULS E D M jest bardzo skutecznym urządzeniem do płukania instalacji grzewczych, grzejnikowych, jak i podłogowych. Polecam każdemu instalatorowi.